Szalejące ceny paliw powodują, że szukamy nowych źródeł napędu. Alternatywą dla aut spalinowych są napędy hybrydowe. Czym się od siebie różnią, jak się je ładuje, jak się je użytkuje, przedstawimy Państwu w dzisiejszym odcinku. Tomasz Jasionek, Zapraszamy na odcinek poświęcony hybrydom.
Medard Chudyba. Dzisiaj chcieliśmy zaprezentować dwa najbardziej popularne modele Volvo XC60. Jeden samochód jest z miękką hybrydą, drugi w wersji pluginowej. Ja opowiem o samochodzie z silnikiem z miękką hybrydą, kolega Tomek będzie prezentował samochód z silnikiem pluginowym.
Hybryda plug-in pozwala na przejechanie na prądzie około 70 km w mieście. Dodatkowym plusem jest potężna moc 455 koni. Jak odróżnić hybrydę plug-in od hybrydy miękkiej? Na zewnątrz jedynym elementem, który pozwoli nam na pierwszy rzut oka odróżnić oba te napędy, jest klapka do ładowania. Dzięki temu gniazdku możemy naładować baterię elektryczną i cieszyć się podróżą na prądzie. Miękka hybryda nie posiada takiego rozwiązania. Silnik elektryczny jedynie wspiera silnik spalinowy po to, by osiągnąć jak najniższe zużycie paliwa.
Tak jak powiedział kolega Tomek, samochód z miękką hybrydą raczej wspiera jazdę codzienną. Bateria elektryczna 14-konna ma za zadanie zwiększyć, polepszyć dynamikę samochodu podczas zwykłego codziennego użytkowania. Gdy stoimy na światłach lub gdy chcemy przyspieszyć, powiedzmy w okolicach 100 km na godzinę, wciskając pedał gazu, silnik 14-konny oddaje nam około 40 Nm, przez co mamy lepsze, bardziej efektywne przyspieszenie. Dzięki czemu mamy delikatnie mniejsze spalanie w jeździe codziennej. Tak samo jak i w pluginie i w miękkim hybrydzie mamy tak zwaną rekuperację, czyli bateria elektryczna niezależnie doładowuje się nam podczas jazdy. Gdy puszczamy nogę z gazu lub naciskamy pedał hamulca, bateria sama nam się doładowuje. Nie tak jak w przypadku plugina, gdzie jeżeli bateria nam się całkowicie rozładuje, musimy samochód podpiąć do zewnętrznego źródła zasilania, aby znów naładować baterię do pełna.
Medardzie, a jakie warianty mocowe posiada miękka hybryda?
Tutaj w miękkiej hybrydzie mamy kilka wariantów silnikowych, począwszy od wersji z silnikiem B4, czyli tych takich najsłabszych wersji silnikowych w modelu XC60, 197 koni plus 14. Tutaj mamy zarówno silnik spalinowy, benzynowy, jak i silnik dieslowy z napędem na 4 koła. Następnym wariantem jest silnik B5. Tutaj mamy też silnik spalinowy oraz silnik diesla o mocy w benzynie 250 koni plus 14. W silniku z napędem diesla jest to 235 plus 14. W każdej miękkiej hybrydzie występuje silnik 14-konny elektryczny. Najmocniejszą jednostką benzynową jest tutaj silnik o oznaczeniu B6, czyli 300 koni plus 14. Oznaczenie B w nowych XC60 jest to taki skrót od Shooting Brake Pedal, który oznacza rekuperację małego silnika elektrycznego. Tomek, a jakie u Ciebie są wersje silnika?
W przypadku pluginów sprawa jest dużo prostsza. Mamy dwa warianty mocowe. Pierwszy wariant to 350 koni, drugi to 455 koni. Jeden i drugi zapewnia absolutnie wystarczającą dynamikę. Ten mocniejszy przenosi nas już troszkę w inny wymiar i pozwala przyspieszyć od 0 do 100 poniżej 5 sekund.
No to szybko, bardzo szybko. Przy takiej masie i gabarytach.
Jeszcze kilkanaście lat temu takimi wynikami legitymowały się samochody uznawane za czysto sportowe. W tej chwili mamy sporego SUV-a z napędem hybrydowym, który potrafi zaskoczyć niejednego kierowcę. Hybrydowe Volvo zostały zaprojektowane z myślą już o napędach tego typu, dlatego nie ma to wpływu na funkcjonalność samochodów. Zajrzyjmy do bagażnika.
Jak widać, miękka hybryda ma dosyć spory bagażnik w swojej klasie. Jest to aż 500 litrów. Jest to bardzo ustawny i duży i pojemny bagażnik. Jak to wygląda u Ciebie?
Podejrzyjmy. Pod względem funkcjonalności bagażnika w niczym nie ustępuje miękkiej hybrydzie. Pojemność bagażnika w hybrydzie plug-in jest niemal identyczna jak w miękkiej hybrydzie. Jego funkcjonalność i ustawność powoduje, że możemy tu zapakować naprawdę spory wakacyjny ekwipunek. Medardzie, a w jakich modelach kupię napęd hybrydowy?
W Volvo obecnie w każdym modelu, począwszy od modelu XC40 do flagowej linii modelowej S90. Każda linia ma obecnie w swojej gamie silnikowej wersje pluginowe.
Czyli nie muszę mieć SUV-a, żeby jeździć hybrydą.
Nie musisz.
Znakomicie, przejedźmy się.
Zapraszam.
Na wysokości wzroku, oprócz 12-calowego wyświetlacza zegarów, mam też head-up display, który aktualnie informuje mnie o znakach drogowych i prędkości, z jaką się poruszam. Pierwsze wrażenia? Cicho. Nic się nie dzieje. Silnika nie słychać. A to za sprawą wybranego trybu jazdy o nazwie Pure, który preferuje głównie napęd elektryczny. Zobaczymy, czy na samym napędzie elektrycznym uda nam się dynamicznie włączyć do ruchu. Wow! Naprawdę daje radę. Poruszając się zgodnie z przepisami obowiązującymi w mieście, bez najmniejszego problemu jesteśmy w stanie włączyć się do ruchu, wyprzedzić, przyspieszyć. Wrzuciłem tryb B, czyli tryb, który pozwala na wzmocniony odzysk energii podczas hamowania silnikiem. Kiedy puszczam pedał hamulca, auto wyczuwalnie hamuje samo i doładowuje w ten sposób baterię poprzez system KERS. Pozwala to zwiększyć zasięg w mieście o dobre kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt kilometrów. W porównaniu do miękkiej hybrydy, oprócz trybu Pure pojawia nam się jeszcze tryb Hybrid, który pozwala napędzać samochód tandemem spalinowo-elektrycznym. Tryb automatycznie dobiera taki rodzaj napędu, który jest w danym momencie najbardziej potrzebny. Mamy też napęd tryb off-road i stały napęd na 4 koła. Napęd tylnej osi realizowany jest przy pomocy silnika elektrycznego, a napęd przedniej osi przy pomocy silnika spalinowego. Tryb Power, właśnie go kliknę, uruchomił nam silnik spalinowy i zaraz zobaczymy, co potrafi auto miejskie z mocą 455 koni. Oczywiście w granicach przepisów. Chyba nic innego nie mogę powiedzieć jak wow. Głowa wylądowała na zagłówku i ciężko było ją oderwać do prędkości 50 km na godzinę. Nie jeden właściciel auta sportowego poczułby się mocno zawstydzony. Porównując do wersji spalinowej, mamy auto, które jest cięższe o sto kilkadziesiąt kilogramów, ale jest to całkowicie niewyczuwalne podczas ruchu. Auto prowadzi się bardzo pewnie, reaguje na każdy ruch kierownicą, niemal na sportowo i naprawdę z lekkością przyspiesza i reaguje na moje polecenia pedałem gazu.
No dobra, a co w momencie, kiedy skończy nam się prąd, a dojeżdżamy do miejsca, w którym chcielibyśmy z tego prądu skorzystać? Na to też jest rozwiązanie. Tryb Charge pozwala na ładowanie akumulatora podczas jazdy na silniku spalinowym. Minimalnie podwyższa spalanie, ale za to potrafi doładować akumulator i wjeżdżając w teren zielony, możemy sobie jeździć już wtedy na silniku elektrycznym w trybie Pure, nie zużywając paliwa i nie emitując szkodliwych substancji. Możemy też zamrozić prąd, który mamy do dyspozycji na później. Przy założeniu, że jedziemy do Krakowa i chcemy sobie po Krakowie pojeździć na prądzie, startując z Warszawy możemy zamrozić ilość prądu po to, by wykorzystać go w późniejszym terminie. Technologia napędu typu plug-in stale się rozwija i staje się coraz bardziej przyjazna dla użytkownika. Współczesne pluginy potrafią pokonać dystans jak pierwsze elektryki. Ciekawe, jak to wygląda u Medarda.
To, drogi Tomaszu, u mnie wygląda to trochę inaczej niż u Ciebie. Nie mam aż tylu trybów jazdy w modelu z miękką hybrydą, w której obecnie jadę. Jeżeli mamy miękką hybrydę z napędem na 4 koła, czyli powiedzmy silnik diesla lub benzynowy o mocy 250 koni, możemy spiąć napęd, przełączyć go w tryb AWD, dzięki czemu do prędkości 40 km na godzinę mamy napęd na 4 koła. Bardzo przydatna funkcja, jeżeli jedziemy po terenie błotnym, w śniegu lub gdzieś w lesie, lub jeżeli chcemy się wykopać z jakiegoś błota. Dynamika samochodu jest na bardzo dobrym poziomie. Płynnie i efektywnie przyspieszamy. Choć jest to samochód z miękką hybrydą, nie jak u Ciebie w Tomku plug-in o mocy 455 koni, to ta moc 197 koni plus 14 jest jak najbardziej wystarczająca. Nawet powiedziałbym, że za duża do tego samochodu. I tak naprawdę poradzimy sobie w każdych warunkach, czy na autostradzie, czy w ruchu miejskim. Mamy tej mocy naprawdę w zapasie. Tutaj bardzo fajnie sprawdza się ta miękka hybryda, która na światłach raz, że daje nam system start-stop, plus czy na światłach, czy tak jak teraz jedziemy, jakbym wcisnął pedał, to miękka hybryda oddaje nam te swoje 40 Nm, przez co mamy jednak efektywniejsze przyspieszenie, jest zniwelowany efekt turbodziury, który jest w tradycyjnych silnikach spalinowych.
Samochód poza tym jest bardzo komfortowy, bardzo wygodny. Przestrzeń w kabinie pasażerskiej, jak widać, jest wystarczająca. Ja jestem słusznych rozmiarów i spokojnie mogłem się rozłożyć, usadowić tak, żeby mi było jak najbardziej wygodnie. A gwarantuję, że sam ze sobą też siądę. I to w bardzo wygodny sposób. Układ kierowniczy jest bardzo czuły i wrażliwy. Tutaj mamy adaptowalny układ kierowniczy, czyli im szybciej jedziemy, tym układ kierowniczy staje się bardziej precyzyjny, bardziej twardy, czyli dokładniej potrafimy wyczuć, co się dzieje na drodze. Mamy większą kontrolę nad pojazdem. Tak samo skrzynia biegów jest adaptowalna, czyli uczy się naszego trybu prowadzenia. Jeżeli chcemy jeździć bardziej dynamicznie, to skrzynia będzie się uczyła, żeby przy wyższych przełożeniach, przy wyższych obrotach zmieniać biegi, żebyśmy mieli jak najbardziej sportowy tryb jazdy. Jeżeli jeździmy delikatnie, to skrzynia będzie jak najbardziej płynnie, delikatnie zmieniała biegi, wręcz nieodczuwalnie w żaden sposób, żeby zminimalizować spalanie. Więc drogi Tomku, poza napędami i mocą tych napędów, sam komfort podróżowania i jakość podróżowania niespecjalnie się różni. Tak naprawdę samochody są bardzo porównywalne, bardzo komfortowe. Jedynie różnica jest w dynamice, no bo jednak 455 koni, a 200 jest odczuwalne. Poza tym samochody bardzo godne polecenia. Oczywiście też główną różnicą w obydwu tych samochodach jest to, że ty, Tomku, możesz jeździć w trybie zupełnie elektrycznym, tylko na silniku elektrycznym, w trybie Pure, gdzie zupełnie nie używamy silnika spalinowego. Ja niestety albo stety u siebie mam do dyspozycji tylko i wyłącznie silnik spalinowy.
Medardzie, komu polecisz napęd hybrydowy na miękkiej hybrydzie?
Przede wszystkim wydaje mi się, że mogę go polecić każdemu. W mojej opinii jest to samochód, który fajnie się sprawdzi do codziennego użytkowania, ponieważ silniki spalinowe lubią krótkie dystanse, częste odpalanie, nie będzie to miało żadnego wpływu na ich jakąś dłuższą eksploatację. Jest to samochód raczej taki, gdzie częste dojazdy do pracy, krótkie trasy, okazjonalnie gdzieś nad morze czy w góry taka dłuższa trasa. Natomiast jak ty uważasz, jak twój plug-in?
Ja myślę, że hybryda plug-in jest stworzona dla osób, które szukają samochodu do poruszania się po mieście. Ten dystans możliwy do przejechania na prądzie rzędu 70 km mało kto wykorzysta w ciągu jednego dnia. A wyjeżdżając na dalekie trasy weekendowe czy wakacyjne, nie mamy ryzyka, że będziemy musieli się po drodze kilkakrotnie doładowywać, bo silnik spalinowy dowiezie nas bezpiecznie od Szczecina do Zakopanego.
To prawda. Podsumowując, tak naprawdę na dzisiaj byłoby tyle.
Dziękujemy za spotkanie i zapraszamy do salonu Autogala.
Na ulicy Toruńskiej 90. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.